Witajcie w poradniku Old Town Road, yy, tak, mój angielski. I dzisiaj Wam pokażę, jak zagrać łatwiejszą wersję tej piosenki, więc zaczynajmy! Więc zaczynamy tak, od czwartego i piątego progu bierzemy wskazujący palec na basówkę, ostatnią basówkę, znaczy szósta struna. Środkowy palec idzie na czwartą strunę od góry. Czwartą stronę od góry i ciągniemy je dwie, nie wszystkie. Nie, wydo- nie wydobędzie się ten dźwięk, którego chcemy, tylko te dwie. Dobra, kiedy mamy już początek, przesu- y, odejmujemy ten wskazujący palec, przesuwamy środkowy palec na szóstą stronę, y, szósta, szósty próg i serdeczny idzie na basówkę. Oj, przepraszam. Więc będzie tak być. I idziemy teraz na drugi próg. Bierzemy dru- piątą stronę od góry, tą stronę od dołu, druga strona od dołu i bierzemy też basówkę wskazującym palcem. O tak. Więc, przepraszam. Więc kiedy gramy tą, ten jakby ale akord, a to nie jest za bardzo, ale akord, to odejmujemy palec, wskazując. I robimy dwa razy szarpnięcia. I można później dodać, kiedy ten początek dwa razy zagramy, można dodać takie coś. I jak te bicie robimy? Trzeba trochę nauki to wysilić, że tylko wam powiem, jak to trzeba zrobić. Gramy? Nadgarstkiem. Nadgarstkiem robimy. Tym, tą częścią. A można też klapsę też.
Tylko trzeba powrócić do struny, żeby nie pomylić, że takie... O, pomyliłam strunę, więc można tutaj pomylić na początku strunę, ale kiedy jesteście trochę zaawansowani, to możecie takie klapsy zrobić. Ale będzie lepsze bardziej nadgarstkiem. Więc tak. Później, kiedy nie chcemy, nie chcemy grać tego samego, bo możemy to grać całe, znaczy, ciągle takie I'll take my horse to the road road, I'm gonna ride till I can't no more. I można tak ciągle. E, no nie ma tutaj za bardzo dużej filozofii, ale możemy też akordy barowe zrobić. To czwarty próg, bierzemy palca i bierzemy jakby e, E-dur. Nie za bardzo nie wiem, jaki to jest, jaki to jest akord, ale jakby tabelka i E-dur. I można jakikolwiek bicie, ale żeby były podobne. Ja mam takie. Znaczy dół, dół, góra, góra. Aj, przepraszam. Dół, dół. Tak. Dół, dół, góra, góra i klaps. Możecie, zabar- możecie być bardziej w- bujni, kreatywni i możecie różne bicia. No, różne, no można. Też dozwolone. Albo no różne, różne bicia. I jest taki akord. Czwarty. Później jest tabelka na siódmym. Idziemy na drugi próg. I później nie ma tej tabelki. Więc w wielkim skrócie. Będzie łatwiej, kiedy będę mówić o tabelce. Tabelka. I tabelka ma teraz czwarty próg. Czwarty próg tabelki. Siódmy próg tabelki. Drugi próg tabelki. I nie ma tabelki, więc zerowy próg. Znaczy dobra, no zerowy powiedzmy. <laughs> No, to, no nie zerowy. I to jest E-dur na końcu. Tak, E-dur. <laughs> Więc zobaczmy. Więc tak. Teraz pokażę wam całość. Więc.
Możecie wejść z tymi akordami jak chcecie. Znaczy możecie po tych dwóch, po tych dwóch, później od razu. I tak całą piosenkę grać lub bardziej być kreatywni. I możecie na początku tak pyk. I później znowu, ale później klapsami. I jeszcze można, kiedy jest to możecie tak. Tell me nothing. You tell me nothing. You tell me nothing. You tell me nothing. Więc możecie tak, być bardziej kreatywni. <clears throat> Więc na tyle z tego poradnika. Jeśli wam pomógł, to dziękuję bardzo, że pomógł. Tak, pomógł. Tak, pomógł. <laughs> I myślę, że Old Town Road jest fajną piosenką. <laughs> No więc na razie.